Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Szczególnie serdecznie witam nauczycieli, którzy w tym roku kończą staż na kolejny stopień awansu oraz tych, którzy są w trakcie stażu na kolejny stopień awansu. Postanowiłam dziś podzielić się z Wami swoimi spostrzeżeniami, swoim doświadczeniem, e, na temat tego, jak napisać dobre sprawozdanie zarówno na zakończenie stażu, jak i takie cząstkowe w trakcie jego odbywania. E, Opowiem Wam o tym, co jest dla nas, ekspertów, ważne w sprawozdaniu, na co zwracamy uwagę. Tych sprawozdań widziałam już setki, e, więc wiem też, co podoba się moim koleżankom, ekspertkom, co też daje nam najwięcej informacji na temat Waszej pracy w trakcie stażu i na temat tego, z jakim zaangażowaniem ten Wasz plan rozwoju został zrealizowany. Dlaczego mówię o tym już teraz? Dlatego, że sprawozdanie z planu rozwoju jest bardzo ważnym dokumentem, szczególnie dla nauczycieli, którzy kończą staż na stopień nauczyciela dyplomowanego. Ponieważ nauczyciel, stażysta, zdają, y, który, który przed komisją opowiada o swoim stażu, o, o tym, jak zrealizował plan rozwoju zawodowego, ma szansę opowiedzenia o wszystkich swoich działaniach. To samo nauczyciel kontraktowy zdający egzamin na stopień nauczyciela mianowanego. Natomiast nauczyciel mianowany, który przed komisją kwalifikacyjną nie ma takiej szansy, aby opowiedzieć o wszystkich swoich działaniach, powinien szczególnie dużą wagę przywiązywać do tego, jak napisze sprawozdanie, ponieważ to ze sprawozdania eksperci dowiedzą się najwięcej na temat podejmowanych przez niego działań i będą w stanie sprawiedliwie ocenić jego staż. I tak jak wiecie, na złożenie sprawozdania dyrektorowi macie siedem dni od momentu zakończenia stażu. Więc tak naprawdę ten, to sprawozdanie musi już być gotowe w momencie, kiedy staż kończycie. I teraz jest najlepszy moment, aby rozpocząć pisanie sprawozdania, tak aby ono było naprawdę napisane solidnie i odpowiednio. Pisania będzie dużo, dlatego nie warto z tym czekać i odkładać tego na później. Przed Wami ferie, myślę, że jest to dobry czas, żeby przynajmniej rozpocząć pisanie. Wiem, że często nauczyciele potrzebują, zresztą nie tylko nauczyciele, wszyscy potrzebujemy takiego bodźca, który nas popchnie do działania i mam nadzieję, że to nagranie będzie dla Was takim bodźcem.
Najpierw zaczniemy od tego, jak technicznie zabrać się do napisania sprawozdania. Sprawozdanie jest sprawozdaniem, dokumentem przedstawiającym, w jaki sposób zrealizowaliście plan rozwoju. A więc przede wszystkim sięgacie do swojego planu rozwoju, otwieracie ten plan rozwoju i opisujecie kolejne działania, które podejmowaliście i które mieliście zaplanowane w tym planie, aby zrealizować wymagania na odpowiedni stopień awansu zawodowego. A więc otwieracie swój plan i w sprawozdaniu piszemy najpierw wymaganie, a następnie opisujemy wszystkie działania, które podjęliście w trakcie stażu, aby to wymaganie spełnić. Zachęcam do tego, aby wytłuszczać kolejne działania. Na przykład, jeżeli organizowaliście wycieczki, organizowałam wycieczki, wytłuśćcie. Organizowałam akcje charytatywne, wytłuśćcie to. Tak, żeby potem komisja, kiedy przegląda Waszą teczkę, mogła wychwycić wszystkie Wasze najważniejsze działania. Co powinno być w sprawozdaniu? Sprawozdanie to jest taki dokument, w którym musimy zawrzeć to, co najważniejsze, same konkrety, czyli co zrobiliście, kiedy zrobiliście, w jaki sposób. W tym swoim sprawozdaniu musicie też pokazać, jakie było Wasze zaangażowanie w podejmowane działania oraz jaki był prestiż, jaka była ranga podejmowanych przez Was działań. Ja sobie tutaj wypisałam kilka najważniejszych uwag, żebym o niczym nie zapomniała. Więc przede wszystkim, żeby komisja... Aha, jeszcze to, co ważne z rozporządzenia, że oprócz tego, że opisujecie działanie, to na końcu tych działań musi być muszą być wyodrębnione efekty dla nauczyciela i dla szkoły czy przedszkola, w zależności od tego, gdzie pracujecie. Nie ma tam nic zapisane o efektach dla uczniów czy dla dzieci, ale to efekty dla szkoły czy przedszkola rozumiemy jako też efekty dla uczniów i dzieci. I tam zapisujecie, co te wasze działania dały waszym podopiecznym. Czyli po każdym, po działaniach muszą być efekty. Teraz, czy po każdym działaniu, czy na zakończenie na przykład opisywania działań podjętych dla realizacji jakiegoś wymagania. To zależy tylko i wyłącznie od Was. Można po każdym działaniu napisać efekty, a można również po kilku działaniach. Na przykład, jeżeli opisujecie szkolenia, które miały podobną tematykę, podobny cel, po kilku szkoleniach możecie napisać efekty. Jeżeli organizowaliście wycieczki, które również, na przykład wycieczki krajoznawcze, po wycieczkach krajoznawczych można napisać efekty dla tych wszystkich podjętych działań.
I tak dalej. Jeżeli coś ma podobne efekty, można to pogrupować i na końcu opisywania ich dopiero zapisać efekty dla nauczyciela i dla szkoły czy przedszkola. Te efekty możecie wypisywać po myślnikach. Będzie to bardziej czytelne i wtedy też komisja od razu zauważy, że znacie rozporządzenie, wiecie, jak takie sprawozdanie powinno wyglądać. Tak jak powiedziałam, w sprawozdaniu musicie pokazać, jaki był Wasz wkład w podejmowane działania. Dlatego pamiętajcie, jeżeli organizowaliście jakiś konkurs albo jeżeli opisujecie jakiś konkurs, to tam musicie zaznaczyć, czy byliście organizatorami tego konkursu, czy tylko wzięli, czy współorganizatorami, czy wzięliście tylko udział ze swoimi uczniami czy dziećmi w zorganizowanym konkursie przez kogoś innego. Oczywiście to, że ktoś coś zorganizował, to jest dodatkowy punkt dla niego. Dlatego nie zapomnijcie szczególnie podkreślić, jeżeli jesteście organizatorami jakiegoś konkursu, akcji czy wycieczki. Na wycieczce, podczas opisywania wycieczki zaznaczcie, czy byliście kierownikiem tej wycieczki. Jeżeli tak, to też jest to bardzo ważna informacja dla komisji. Jeżeli organizujecie akcje charytatywne, napiszcie, czy byłyście osobą, która była odpowiedzialna za organizację tej akcji na terenie Waszej placówki, czy tylko wzięliście udział z dziećmi czy z uczniami w tej akcji. Oczywiście, jeżeli bierzecie udział, jest to też bardzo ważne. Natomiast jeżeli jesteście organizatorem, wtedy oczywiście Wasze zaangażowanie jest zdecydowanie większe i komisja na pewno podejdzie do tego też w inny sposób. Jeżeli organizujecie konkurs i opisujecie ten konkurs, też warto zaznaczyć, jaki zasięg miał konkurs. Czy to był tylko konkurs dla Waszej grupy, czy szkoły, przedszkola, czy miasta, czy może to był konkurs o zasięgu ogólnopolskim. To oczywiście też świadczy o randze Waszego przedsięwzięcia i też jest inaczej punktowany. Jeżeli pracujecie w zespołach zadaniowych, to też pamiętajcie, jeżeli jesteście przewodniczącym takiego zespołu, to koniecznie trzeba to zaznaczyć w swoim sprawozdaniu. Dużo też problemów przysparza nauczycielom opisywanie metod. Te metody niedawno pojawiły się w wymaganiach i pewnie stąd taka trudność. Nie opisujcie, na czym polegają poszczególne metody aktywizujące, które stosowaliście w swojej pracy, ponieważ eksperci doskonale znają te metody i wiedzą, na czym polega Na czym one polegają. Wy macie napisać w sprawozdaniu, w jaki sposób wykorzystywaliście poszczególne metody. Czyli jeżeli na przykład wykorzystywaliście metodę Bati Strauss w przedszkolu, to piszecie, że na zajęciach umuzykalniających czy w czasie relaksu dla dzieci wykorzystywaliście do jakich utworów. Jeżeli burza mózgów, która zawsze się pojawia w Waszych sprawozdaniach, to też możecie napisać, że aby sprawdzić wiedzę dzieci czy uczniów na dany temat, rozpoczynaliście zajęcia burzą mózgów, ewentualnie wykorzystywaliście na podsumowanie i tak dalej. Czyli metody, nie na czym one polegają, bo komisja to wie, tylko w jaki sposób wykorzystywaliście je na swoich zajęciach czy lekcjach. Jeżeli współpracowaliście z, instytu- z instytucjami, to pamiętajcie, żeby napisać, jakie zadanie, jakie zadanie realizowaliście we współpracy z daną instytucją. Czyli jeżeli z policją i na przykład ze strażą pożarną, to na pewno będzie zadanie zapewnienie dzieciom bezpieczeństwa, podnoszenie wiedzy na temat bezpieczeństwa, bezpiecznych zachowań. Jeżeli z biblioteką, to na pewno zadaniem będzie zachęcenie dzieci do czytania książek i tak dalej. Czyli pamiętajcie o tym, żeby napisać, jakie zadanie było realizowane. I też chciałabym Wam zwrócić uwagę na to, że współpraca to nie jest tylko korzystanie z oferty tych instytucji, ale również y, inicjatywa powinna być po Waszej stronie. Czyli na przykład, że zapraszaliście przedstawicieli tych instytucji y, do Waszej placówki, że zasiadali może w komisjach konkursowych. Y, Wtedy bardziej to możemy nazwać współpracą niż tylko korzystaniem z oferty y, instytucji. Jeżeli ta współpraca była cykliczna, czyli to nie było tak, że tylko raz na przykład wybraliście się z dziećmi do biblioteki, ale odbywało się to częściej, to też warto to zaznaczyć, czyli wtedy piszemy, że cyklicznie współpracowałam z daną instytucją. To też daje obraz Waszej pracy, że nie było to jednorazowe działanie, ale odbywało się przez dłuższy czas. Kolejne takie, takie zadanie, które też często źle opisujecie w sprawozdaniach, to jest kwestia ewaluacji. Macie w wymaganiu ewaluacja własnej pracy i często piszecie tam, że braliście udział w ewaluacji wewnętrznej w Waszej placówce. Dobrze, o tym też trzeba napisać, natomiast to wymaganie dotyczy Waszej ewaluacji osobistej, Waszej pracy, czyli w jaki sposób rozpoznawaliście efekty własnej pracy. I piszecie konkretnie o sobie, że obserwowaliście dzieci na zajęciach, że dokonywaliście autoanalizy po przeprowadzonych zajęciach, zastanawialiście się, co poszło dobrze, co nie, wprowadzaliście modyfikacje.
Kolejny, kolejne wymaganie to już na stopień nauczyciela dyplomowanego to jest pisanie, opracowanie, progra-, opracowanie i wdrożenie programu własnego. Tu jeśli chodzi o programy, to pamiętajcie, że program własny oczywiście jest bardzo ważny. Innowacja jest jeszcze wyżej punktowana niż program własny. Powinniście zaznaczyć w sprawozdaniu, czy byliście autorem, czy współautorem takiego programu. Oczywiście, jeżeli realizowaliście program opracowany przez inne osoby, to też warto o tym wspomnieć. Natomiast y, jasną sprawą jest, że jeżeli ktoś jest autorem, to jest to y, wyżej punktowane działanie. Jeśli piszecie o programach, to pamiętajcie, że to nie tylko programy własne, takie duże dotyczące realizacji programu, ale też na przykład opracowanie I P E T ów, opracowanie programu pracy grupy na jakichś zajęciach korekcyjno-kompensacyjnych, to będzie również program zajęć pozalekcyjnych, czyli o tych wszystkich programach też możecie w danym wymaganiu napisać. Jeszcze jedna uwaga dotycząca nauczycieli dyplomowanych. Zwykle sprawozdanie rozpoczynacie od stwierdzenia, że zapoznaliście się z procedurą awansu zawodowego. Nie jest to dobre stwierdzenie, ponieważ Wy jako nauczyciele dyplomowani już w trakcie stażu na stopień nauczyciela mianowanego powinniście poznać procedurę awansu. Więc możecie zacząć od tego, że przeanalizowaliście zmiany w prawie oświatowym dotyczące procedury awansu, że przeanalizowaliście wymagania na stopień nauczyciela dyplomowanego. Natomiast unikajcie stwierdzenia, że poznawaliście procedurę awansu, ponieważ to już powinniście znać, jeżeli jesteście nauczycielem mianowanym. Myślę, że to takie najważniejsze uwagi dotyczące tego, jak napisać dobrze sprawozdanie. Zapraszam Was na moją stronę w w w kropka lepsza strona kropka edu kropka p l. Na tej stronie znajdziecie przykładowe sprawozdania na każdy ze stopni awansu zawodowego. W dokumencie, który możecie sobie zakupić, jest ponad dwadzieścia stron. Opisywane są najczęściej podejmowane przez Was działania i to, co myślę jest bardzo pomocne, to efekty do poszczególnych działań dla nauczyciela i dla przedszkola lub szkoły. Na pewno ten dokument będzie bardzo pomocny przy opracowaniu Waszego sprawozdania. Zawarłam tam najczęściej podejmowane przez nauczycieli działania. Te plany są przeznaczone dla, te, przepraszam, te sprawozdania są przeznaczone dla nauczycieli wszystkich typów szkół, ponieważ wymagania dla wszystkich nauczycieli są takie same.
Wystarczy je zmodyfikować, uzupełnić nazwami własnych działań. Myślę, że, że będzie to dla Was bardzo przydatne. Więc zapraszam na moją stronę do zapoznania się z tymi dokumentami, ewentualnie do ich zakupienia i zachęcam, żeby już rozpoczynać pisanie sprawozdań. I już dziś zapowiadam, że za tydzień podzielę się z Wami uwagami na temat tego, jak opracować program własny i innowacje. Jestem autorką programu, który opracowałam dla wydawnictwa W S I P Planeta Dzieci, więc mam tutaj też swoje doświadczenie i swoje uwagi. Powiem Wam, czym różni się program od projektu i czy warto napisać program własny, czy innowacje, czym one się różnią, co powinno być zawarte w każdym z tych dokumentów. Także zapraszam też do śledzenia mnie na Facebooku Lepsza Strona Edukacji oraz na moją stronę w w w kropka lepsza strona kropka edu kropka p l. Powodzenia w pisaniu sprawozdania. Dziękuję bardzo.